Hello, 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 and a wonderful good morning.
Cześć, cześć, cześć i wspaniały dzień dobry.
Now we are going to come to one of the verses that I love so much.
Teraz przejdziemy do jednego z wersetów, które tak bardzo kocham.
And those of you who have known me for a while,
A ci z was, którzy znają mnie już od jakiegoś czasu,
you have heard me talk about this a lot.
słyszeli, jak często o tym mówię.
And it's the third verse of Ephesians chapter one.
Jest to trzeci werset pierwszego rozdziału listu do Efezjan.
Look what the Passion says, how the Passion translates this.
Zobacz, jak tłumaczy to The Passion.
Every spiritual blessing in the heavenly realm has already been lavished upon us as a love gift from our wonderful Heavenly Father.
Każde duchowe błogosławieństwo w Królestwie Niebieskim zostało już nam udzielone jako dar miłości od naszego wspaniałego niebieskiego Ojca.
I remember so well when my eyes opened to this truth.
Dobrze pamiętam, kiedy moje oczy otworzyły się na tę prawdę.
It was one of the most life-changing experiences I had in the last, in probably more than forty years.
Było to jedno z najbardziej zmieniających moje życie doświadczeń w przeciągu prawdopodobnie ponad czterdziestu lat,
Because like all of us, I always prayed for God's blessing upon my life.
ponieważ jak każdy z was zawsze modliłem się o Boże błogosławieństwo dla swojego życia.
That's how most Christians in this world have been raised.
Tak wychowano większość chrześcijan na tym świecie.
We've been taught to say, God bless you.
Nauczono nas mówić, niech Bóg cię błogosławi.
Even if we don't think anything when we say it, that's been, been so part of our Christian D N A.
Nawet jeśli nic nie myślimy, kiedy to mówimy, jest to częścią naszego chrześcijańskiego D N A.
We've been raised in the way that God constantly needs to bless us.
Zostaliśmy wychowani w taki sposób, że Bóg nieustannie musi nas błogosławić.
And we've been taught that we always need to seek the blessing of God.
I nauczono nas, że zawsze musimy szukać Bożego błogosławieństwa.
And I remember when this verse became a reality to me,
Pamiętam, kiedy ten werset stał się dla mnie rzeczywistością,
that it's a past tense, it's not a present tense nor a future tense.
że jest to czas przeszły, a nie jest to czas teraźniejszy ani przyszły.
I began to study it and look it up in the Greek, and everywhere I could, I studied it.
Zacząłem go studiować i sprawdzać w Grece, gdzie tylko mogłem, przestudiowałem go
And I came to the conclusion that's the way it is.
i doszedłem do wniosku, że tak właśnie jest.
I came to the conclusion that there's nothing that Jesus still needs to give us or God still needs to give us.
Doszedłem do wniosku, że nie ma niczego, co Jezus nadal musi nam dać lub Bóg nadal musi nam dać.
And in the beginning, I remember I made a very radical decision.
Pamiętam, że na początku podjąłem bardzo radykalną decyzję.
I will stop asking God when He has already given me everything.
Przestanę prosić Boga, skoro dał mi już wszystko.
You know, even though I was very determined to change the way I pray,
Mimo że byłem bardzo zdeterminowany, by zmienić sposób, w jaki się modliłem,
but I'm telling you honestly, This scripture confronted my heart more than almost any other scripture.
Mówię ci szczerze, że ten fragment skonfrontował moje serce bardziej niż jakikolwiek inny.
It showed me that my heart really didn't believe that at all.
Pokazało mi, że moje serce naprawdę w to nie wierzyło.
I remember <laughs> when I when I made the decision, if everything has been given to me, I will not ask anymore.
Pamiętam, że kiedy podjąłem decyzję, że skoro wszystko zostało mi dane, to nie będę więcej prosił.
And then I didn't, I didn't know, didn't even know what to do in my prayer time anymore.
To nie wiedziałem już nawet, co mam robić w czasie modlitwy.
You know, I had a perfect list of over thirty items that I asked God every single day to give me or to do for me.
Miałem doskonałą listę ponad trzydziestu rzeczy, o które prosiłem Boga każdego dnia, aby mi je dał lub dla mnie zrobił.
And then I read this verse
A potem przeczytałem ten werset
and I thought, hang on, if everything has been given to me,
i pomyślałem, jeśli wszystko zostało mi dane,
then I'm gonna stop asking.
to przestanę prosić.
So I thought, surely this is misinterpreted. I looked in the Greek
Najpierw pomyślałem, że z pewnością jest to źle zinterpretowane. Zajrzałem do greki
and I realized it's not.
i zdałem sobie sprawę, że nie jest.
It's actually really in the Greek that every blessing has been given to us.
Tak naprawdę w Grece jest napisane, że każde błogosławieństwo zostało nam dane.
So in the beginning, I didn't want to teach and preach that because I knew it would confront too many people.
Na początku nie chciałem tego nauczać i głosić, ponieważ wiedziałem, że skonfrontowałoby to zbyt wielu ludzi.
So I said, you know what, I'm just gonna share it with Debbie.
Wiesz co, podzielę się tym z Debbie.
But Debbie didn't really like it too much either.
Ale Debbie też się to nie spodobało.
Like, you're gonna stop praying now? You've been known for your intense prayer life.
Teraz przestaniesz się modlić? Jesteś znany z intensywnego życia modlitewnego.
I said, I'm just gonna stop asking.
Odpowiedziałem, po prostu przestanę prosić.
And you know, and Debbie couldn't really see that.
Ale Debbie tak naprawdę tego nie widziała.
And I understand, because I couldn't see it for many, many years.
I rozumiem to, ponieważ ja również nie mogłem tego dostrzec przez wiele, wiele lat.
And when I saw it, it was <laughs> very hard for me to actually really grab it in my heart.
A kiedy to zobaczyłem, było mi bardzo trudno naprawdę chwycić to w sercu.
So I meditated on this verse for endless hours, week after week after week.
Medytowałem więc nad tym wersetem przez nieskończone godziny tydzień po tygodniu.
And I remember I, I would get up in the morning and spend time with Jesus.
Pamiętam, że wstawałem rano, spędzałem czas z Jezusem
And I would say things like this.
i mówiłem takie rzeczy.
Father, I thank you so much
Ojcze, tak bardzo Ci dziękuję,
that absolutely every single blessing has already been given to me.
że absolutnie każde błogosławieństwo zostało mi już dane.
Since they're all mine, the only thing that's left for me is to believe it with all of my heart.
Ponieważ wszystkie są już moje i jedyną rzeczą, która mi pozostała, jest wierzyć w to całym sercem.
So I believe it.
Więc wierzę w to.
I am blessed, therefore this day has to be blessed also.
Jestem błogosławiony, więc ten dzień również musi być błogosławiony.
I am blessed, therefore it is impossible for my finances not to be blessed.
Jestem błogosławiony, więc niemożliwe jest, by moje finanse nie były błogosławione.
I am blessed, therefore it's impossible for my relationships not to be blessed.
Jestem błogosławiony, więc niemożliwe jest, by moje relacje nie były błogosławione.
And I, I begin to daily meditate, declare, and dream about what it looks like to be blessed.
Zacząłem codziennie medytować, deklarować i marzyć o tym, jak wygląda bycie błogosławionym.
And not my dreaming and meditation and declaration is what convinced Debbie.
Ale to nie moje marzenia w medytacji i deklaracjach przekonały Debbie.
Not even my teaching.
Nawet nie moje nauczania.
But the radical transformation in my practical life experiences is what convinced her.
Ale radykalna transformacja w moich praktycznych doświadczeniach życiowych.
You know, sometimes if there was a difficult task, she would say, you do it because you are blessed. For you, it's gonna work out fine.
Czasem, gdy pojawiło się trudne zadanie, mówiła: robisz to, ponieważ jesteś błogosławiony, dla ciebie wszystko będzie dobrze.
I said, sure, I'm blessed. I'll, I'll handle that.
Jasne, że jestem błogosławiony, poradzę sobie z tym.
You know, I remember even in practical things, my life has just turned around.
Pamiętam, że nawet w praktycznych sprawach moje życie się zmieniło.
I remember many years ago, we had a vacation with our two adult sons and Debbie and me in Ireland.
Pamiętam, jak wiele lat temu spędziliśmy wakacje z naszymi dwoma dorosłymi synami, Debbie i ja, w Irlandii.
And everybody wanted to drive from Dublin to Belfast
Wszyscy chcieli jechać z Dublina do Belfastu.
just to spend one day in that city.
Tylko po to, by spędzić jeden dzień w tym mieście.
And there is a special market that they all wanted to see.
Jest tam specjalny targ, który wszyscy chcieli zobaczyć.
And we come to it,
Dotarliśmy do niego
and typically Irish or English weather, just cold and rain,
i zastaliśmy typową irlandzką pogodę, zimno i deszcz.
and a lot of traffic.
I duży ruch.
And Debbie said, oh no, now we have to walk a long way in the rain because there's no parking anywhere.
Debbie powiedziała: o nie, teraz musimy przejść długą drogę w deszczu, bo nigdzie nie ma parkingu.
I said to her, don't worry, I'm blessed.
Odpowiedziałem jej: nie martw się, jestem błogosławiony.
And, you know, that time she really thought it's not gonna happen.
Wtedy naprawdę pomyślała, że to się nie wydarzy.
I drove up to the door of the market,
Podjechałem pod drzwi marketu,
and right in front of the door, a car pulled out and made a space for me.
a tuż przed nim wyjechał samochód i zrobił dla mnie miejsce.
She said, typical you.
Powiedziała: typowy ty.
I said, yep, Ephesians three verse one is a reality in my heart. My heart.
Odpowiedziałem: tak, Efezjan trzy, werset pierwszy jest rzeczywistością w moim sercu.
Tomorrow we talk more.
Jutro porozmawiamy o tym więcej.